Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie. A dziś pora na tanie drapanie. Jednak nie do końca, bo mam niespodziankę. Zostańcie do końca odcinka, bo na naszym stole pojawi się pewna osobistość, nasz zdrapkowy gość specjalny. Ale najpierw koniczynka Money, Super trzynaście, kasa wpada, Super siedem i deszcz pieniędzy. Także zapraszam. I naszą zabawę zaczniemy siódemeczką Super siedem z numerkiem szóstym i szukamy siódemeczki. A mamy piątkę, szóstkę, no by wypadała siódemeczka, ale jest czwórka, dziewiątka, dwójka, trójka i siódemki nie ma, bo jest ósemka na końcu. Tu przegrana zdrapeczka. No to teraz kasa wpada z numerkiem dziewięćdziesiąt osiem i teraz plik i sejf mile by był widziany. A mamy serduszko, pik, korona, jabłuszko, dzwonek, pomarańcza, cytryna, wiśnie, gwiazda i na koniec dali nam banany, ale sejfu i pliku nie dali nam, więc teraz może koniczynka, a tak na szczęście też z numerkiem szóstym i szukamy tej koniczynki. I mamy drzewko, ślimak, podkowa, o, jest koniczynka, to dobrze wróży. Dalej mamy wiśnie i na końcu klucz. A koniczynka co nam da? A da nam złotóweczkę zwrotu. I świetnie! Mamy pierwszą zdrapeczkę wygraną. Wobec tego teraz deszcz pieniędzy z numerkiem sześćdziesiąt trzy. Tutaj szukamy pliku albo parasola. I to są symbole, które tutaj wygrywają. A mamy cytrynę, koniczynkę. O, koniczynka przyszła za nami z tamtej zdrapeczki. Teraz mamy chmury, balony, róże, prezent, awokado. O, jest plik. Mamy wygraną.
Dalej mamy melon i na końcu palma. A pod plikiem mamy dwa złote. I świetnie, mamy zwrocik. To przechodzimy tym razem do Money za złotóweczkę, numerek sto siedemdziesiąt dwa i szukamy trzech takich samych kwot. I zaczynamy. Mamy stówkę, dalej dwanaście złotych. O, tu już grubo, pięć tysięcy. O, tu mamy kolejne pięć tysięcy. Dalej dają nam kolejną dwunastkę. Tutaj mamy szansę albo na pięć tysięcy, albo na dwanaście złotych. A mamy ile? No pięć tysięcy nie będzie. No i mamy drugą stówkę. Także blisko byliśmy, ale niestety się nie udało tym razem. No to teraz super trzynastka, jest to ostatnia zdrapeczka z naszego taniego drapania, numerek trzydzieści siedem i szukamy trzynastki. A mamy dwanaście, oj bliziutko, trzydzieści dwa, trzynastka, o jest wygrana, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście i na koniec dwadzieścia pięć, a pod trzynastką, o mamy pięć złotych, super. Piąteczka nam się przytrafiła. No i teraz czas na naszego gościa honorowego. A mamy tu co? A mamy tu milion w cashu. Radek mi spre-, sprezentował taką zdrapeczkę z numerkiem szóstym i szukamy sejfu, cashu, worka z pieniędzmi albo wygrywającej liczby. Zmniejszymy sobie troszeczkę, o. I szukamy, zobaczymy, czy ta zdrapeczka będzie dla nas szczęśliwa. I mamy trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, czternaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt dwa. Dość wysokie liczby. A zaczynamy piętnastką, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzynaście, czterdzieści siedem, w pierwszym rządku pusto. No zobaczymy jak w drugim. dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści osiem, szesnaście, dziewiętnaście, jedenaście, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć, no blisko znów, trzydzieści pięć, znowu bliziutko byliśmy, dwadzieścia siedem, dalej mamy siedemnaście, pięćdziesiąt siedem, dwanaście, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dwa, już ostatnie szanse, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści trzy, no nie mamy, nie mamy, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden i na koniec czterdzieści dziewięć. Tutaj wygranej nie mamy, ale Radziu, liczą się chęci, nie wygrana, chociaż wygrana też się troszeczkę liczy, ale tu przede wszystkim chęci. Także zapraszam na podsumowanie. I teraz podsumowanie naszego dzisiejszego odcinka Tanie Drapanie. Ze zdrapeczek, które mieliśmy przygotowane na dzisiejsze Tanie Drapanie, wpadło osiem złotych, czyli dwa złote, tak summa summarum jesteśmy na minusiku. Nie jest to zły wynik. W naszym gościu honorowym niestety żadnej wygranej nie wydrapaliśmy, ale nic nie szkodzi, bo tak jak już wspominałam, liczą się chęci. Przynajmniej miałam okazję moją ulubienicę podrapać. Ja się z Wami już teraz będę żegnać. Michowi bardzo dziękuję za dodatkową zdrapeczkę na odcinek. Was wszystkich pozdrawiam, ściskam Was mocno, zapraszam Was na inne moje odcinki i dziękuję za oglądanie, za lajkowanie, za komentarze, za subiki. To dla mnie bardzo dużo znaczy. Dziękuję Wam serdecznie, a tymczasem życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam zdrówka, szczęścia, radości i wszystkiego dobrego, kochani. Także do usłyszenia, pa!